Ta chwila czarowną głębią nocy, szaleństwem fioletu, srebra bladym świtem, niech zawsze trwa.
Dobry wieczór Państwu. Zawsze tak bywało, gdy 100 dni nauki zostało. Wielce godni żakowie biesiadowali na zdrowie. Jest nam niezmiernie miło powitać Państwa w ten piękny, magiczny wieczór na naszym uroczystym balu studniówkowym.
Szczególnie serdecznie pragniemy powitać zaproszonych gości wraz z osobami towarzyszącymi. Panią dyrektor, magister Agnieszkę Mazurowską.
Wychowawczynię klasy czwartej TLG, magister Katarzynę Klimas.
Wychowawczynię klasy czwartej TEG, magister Angelinę Petalas.
Wychowawczynię klasy czwartej TBG, magister Arletę Jak.
Wychowawczynię klasy czwartej TTG, magister Kamilę Jano.
Wychowawcę klasy czwartej TIG, magistra Jarosława Urbaniaka.
Witamy rodziców, którzy przyczynili się do zorganizowania dzisiejszej studniówki.
Witamy koleżanki i kolegów oraz towarzyszących Wam w tym radosnym momencie życia gości.
Studniówka to podniosła chwila w życiu ucznia, zamykająca pewien długi, ważny i w pewien sposób także beztroski etap naszej edukacji. Już od jutra wypada myśleć tylko o maturze, która nas czeka. Jest to więc na pewno jedyny w swoim rodzaju i niepowtarzalny bal, w którym odnajdujemy obok zabawy także odrobinę refleksji.
Każdy z nas pamięta moment, w którym po raz pierwszy przekroczył próg szkolnych murów. Przyszliśmy tu z planami, marzeniami, które się spełniły lub nadal czekają na spełnienie.
Tu zawiązały się przyjaźnie, tu przeżyliśmy wiele trudnych, ale także i radosnych chwil, które tworzą w nas obraz tej szkoły. 4 lata wspólnej nauki minęły nam zadziwiająco szybko. Nadeszły nowe dni, a wraz z nimi nowe wyzwania.
Za 100 dni czeka nas pierwsza poważna próba, która zachowa się na zawsze w naszej pamięci. Przekroczymy symboliczny próg dojrzałości.
Staniemy przed mnóstwem wyzwań, dokonując wyborów i poszukując drogi swojego szczęścia i przeznaczenia. Będziemy podejmować wyzwania, jakie postawi na naszej drodze los, i pielęgnować to, co w nas wartościowe.
Jednak dziś nadeszła chwila, która każe nam rozejrzeć się wokół i zapytać, dzięki komu tu jesteśmy? To właśnie teraz pragniemy na wasze ręce, szanowna dyrekcjo, kochani wychowawcy, złożyć słowa gorących podziękowań za wszystko.